Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Plutarco Elias Calles to meksykański generał, polityk, uczestnik słynnej meksykańskiej rewolucji, ale także i prezydent Meksyku. To za jego czasów prezydentury ograniczono działalność Kościoła. Świątynie przeszły na własność państwa, które wynajmowano jedynie Kościołowi dla potrzeb kultu. Księża i siostry zakonne mieli zakazane pojawiać się gdziekolwiek w strojach duchownych. Zabroniono publicznych nabożeństw. Upaństwowiono szkoły po- państwowe katolickie.
Zakazano też budowy nowych świątyń, używania konfesjonałów, to co próbują dziś niektórzy już i u nas robić. A sam Plutarco Cares, obładnięty obsesyjną nienawiścią do katolików, otwarcie deklarował, iż chce zniszczyć Kościół. I temu jako prezydent meksykański całkowicie się oddał. Przeciw tym opresjom w początkach dwudziestego wieku zrodził się w Meksyku ruch oporu pod nazwą Cristeros. W ten ruch włączali się młodzi ludzie. Jednym z nich był dziś już święty José Sánchez del Rio. Mimo sprzeciwu swojej matki, jak i dowódcy Cristeros, generała, robił wszystko, aby włączyć się w szeregi tych, którzy bronią Chrystusa i Kościoła katolickiego. Udało mu się przekonać własną matkę, jak i dowódcę, generała Prudencio Mendozę. Jego współtowarzysze temu zaledwie piętnastoletniemu chłopcu nadali tytuł Tarsycjusza. To na pamiątkę męczennika noszącego w pogańskim Rzymie komunię świętą chrześcijanom do więzień. W partyzance tenże Jose przygotowywał posiłki, czyścił broń i nosił sztandar. Podczas jednej z bardziej większych bitew w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku oddał swojego konia rannemu generałowi i został pojmany przez prezydenckie wojska. Przetrzymywano go w swoistym areszcie w zakrystii kościoła. Czytamy, że podczas niewoli każdego dnia odmawiał różaniec i robił wszystko, aby nawrócić swoich prześladowców. Żołnierze prezydenta za wszelką cenę chcieli przeciągnąć chłopca na swoją stronę. To oni na oczach Jose, piętnastolatka, rozstrzelali jego przyjaciela, do którego ten Jose zdołał jeszcze zawołać: zaraz będziesz w niebie. Przygotuj tam miejsce i dla mnie.
dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku skazano go na śmierć. Przeszedł prawdziwą drogę krzyżową i prawdziwą Golgotę. Zdarto mu skórę ze stóp i zmuszono do przejścia długiej drogi od kościoła na cmentarz. Jose ledwo powłóczył nogami. Po drodze płakał z bólu. Kazano mu iść dalej, prowokując go. Jeżeli krzykniesz śmierć Chrystusowi, będziesz ocalony. On jednak milczał. A kiedy dotarli na miejsce jego kaźni, trzykrotnie zdołał krzyknąć: Viva Cristo Rey! Niech żyje Chrystus Król! Strzał od, do niego oddał dowódca owych żołnierzy, a ten, padając własną krwią, jeszcze na ziemi naznaczył znak krzyża. Niech żyje Chrystus Król! Viva Cristo Rey! dwudziestego listopada dwa tysiące piątego roku Ojciec Święty Benedykt szesnasty, ogłaszając go błogosławionym i przedstawiając jego sylwetkę, o tym piętnastoletnim męczenniku, powiedział takie jedno zdanie. To prawdziwy świadek Chrystusa, który swoim życiem i swoją śmiercią wskazał na boskiego Mistrza. To prawdziwy świadek Chrystusa, który swoim życiem i śmiercią wskazał na boskiego Mistrza. Siostry i bracia, w Chrystusie Panu, czciciele Matki Najświętszej, wysłuchany przed chwilą fragment Ewangelii poprowadził nas nad brzegi Jordanu, gdzie Jan Chrzciciel przygotowuje swoich rodaków, swoich ziomków do spotkania z Jezusem. Jan wobec swoich rodaków, podążających za Nim i słuchających Jego nauki, staje się jasnym i bardzo czytelnym świadkiem Jezusa. Bardzo mocno tam nad brzegami Jordanu musiały wybrzmieć te słowa, które słyszeliśmy przed chwilą. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Jan znał swoją rolę i swoje miejsce. Widział tłumy podążające za nim, wiszące mu u ust. A mimo to, stając w prawdzie, wskazuje na tego, któremu on jedynie toruje drogę. On jest Synem Bożym, ja to ujrzałem i daję świadectwo. To świadectwo miało wielką moc przekonania, ponieważ Jan Chrzciciel był człowiekiem ogromnej wiary. Jan Chrzciciel stał się posłusznym narzędziem w rękach Pana Boga. Znano go jako ascetycznego męża modlitwy. Głosił Bożą prawdę. Wiemy, nie liczył się z ludzkimi względami. Herodowi wytknął jego grzech, jego bezbożność, za co został ścięty. A więc świadectwo Jana, podobnie jak tego piętnastoletniego Jose, zostało przypieczętowane męczeńską śmiercią. Dzięki temu świadectwu wielu uwierzyło w Chrystusa i w Jego bliskości zmieniało swoje życie. To była siła świadectwa Jana. To była, kochani, siła jego autorytetu. I chyba nie przesadzę, jeżeli powiem, że w dziejach świata nie było chyba pokolenia, które by nie wyglądało autorytetu, które by nie chciało mieć autorytetu, który podpowie, czy to, co widzimy, czy to, co robimy, co wybieramy, czy to jest właściwe, czy niewłaściwe, dobre czy złe. Doskonale wiemy, że autorytety są potrzebne, bo chronią człowieka przed zagubieniem, chociaż dzisiejszy świat robi wszystko, aby każdy autorytet skopać. My wiemy, patrząc chociażby przez pryzmat ostatnich tygodni, co robią również i nasi rodacy, aby zniszczyć autorytet świętego Jana Pawła drugiego. Obserwujemy próby skutecznego obalania autorytetów. I te próby są podejmowane zarówno przez osoby, jak i przez organizacje czy instytucje, które mają tylko jeden cel.
Skazanie człowieka na jeszcze większe zagubienie w życiu i w świecie. Po co? Mają bowiem świadomość, że takim człowiekiem, który nie buduje swojego życia na żadnym autorytecie, bardzo łatwo jest rządzić. I takim człowiekiem bardzo łatwo jest manipulować. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Tak właśnie, jak słyszeliśmy, Jan Chrzciciel przedstawił Chrystusa Pana. On jest tym barankiem, który zostanie złożony za grzechy świata. I Janowi słuchacze to pojęli, zrozumieli to. Świat czasów Chrystusa Pana i Jana Chrzciciela wymknął się Bogu i Jego miłości. Zanurzył się w mętnej rzece grzechu. Zabarwił się czarną farbą występku, niesprawiedliwości i nienawiści. Ale siostro i bracie, czy dziś jest inaczej? Czyż i dzisiejszy świat nie pływa albo nie pławi się w przerażającym morzu zła? Odpowiedź będzie tak. I tu lekarstwem na tę przerażającą topiel, w której pławią się ludzkie tłumy, jest właśnie ten, którego Jan wskazał jako baranka Bożego, gładzącego grzechy świata. Ale potrzeba, aby o tej prawdzie świat nieustannie słyszał. Potrzeba, aby o tej prawdzie ktoś światu nieustannie przypominał. Potrzeba naszego świadectwa. Więcej, potrzeba Ciebie i mnie, droga siostro i drogi bracie, abyśmy wskazywali na Jezusa, Bożego Baranka gładzącego grzechy świata. Być może jakoś nie zwróciliśmy na to uwagi, ale rok temu, dziesiątego kwietnia, minęła sto dziesiąta rocznica zatonięcia słynnego brytyjskiego statku pasażerskiego Titanic. Wiemy, być może i z filmu, a może i z lektury, że od początku ten pasażerski okręt Cud świata był budowany jako niezatapialny i tym przydomkiem zwykło się go wtedy określać. A po jego rychłej i straszliwej katastrofie określenie to nabrało tonu gorzkiej ironii. Pycha ludzka w tym przypadku, można powiedzieć, sięgnęła samych szczytów. Konstruktorzy Titanica reklamowali swoje dzieło w sposób budzący w nas grozę. Według udokumentowanego przekazu na burtach Titanica z jednej i z drugiej strony pojawiły się bluźniercze napisy. Później próbowano je zamalować. Rzecz ciekawa, one przez farbę się przebijały. Jakież to były napisy? Na jednej burcie, już w trakcie budowy, umieszczono słowa: nawet Chrystus nie zatopi tego statku. Na drugiej: nie ma Boga, który by zdołał ten statek utopić w odmętach morskich. Podobno pod spodem jeszcze były i satanistyczne znaki. A pewien katolicki oficer załogi Titanica, ujrzawszy te napisy, w liście do swoich rodziców napisał takie słowa: Jestem przekonany, że ten statek nigdy nie dopłynie do Ameryki z powodu szokujących bluźnierstw wypisanych na jego kadłubie. I co się stało? Nie dopłynął. Trzy dni i zatonął. Zginęło ponad tysiąc siedemset osób. Uratowało się niecałe osiemset. Dziś ten pasażerski okręt, jakim jest nasza Ziemia, płynący w przestworzach kosmosu, wygania ze swego pokładu Chrystusa, nie szczędząc mu przy tym różnego rodzaju bluźnierstw. Wiemy o tym doskonale. Wielu chrześcijan sprzedało dosłownie za kilka groszy, jak Judasz, przenajdroższą krew Jezusa. Wielu może zaklina się jak Piotr, że go nie zna, że nic o nim nie wie. Wielu wyrzuciło Chrystusa ze swoich serc. Zniknął krzyż ze ścian ich domów. Zniknęły i jego obrazy.
A dla wielu pięć liter Jego imienia jest jak trucizna i wymawiają je tylko wtedy, gdy bluźnią przeciwko Chrystusowi Panu. Widzimy to dziś na forach internetowych. Ileż bluzgów pod Jego adresem, ileż bluźnierstw przypominających te z kadłuba Titanica. I tu, kochani, potrzebne jest nasze świadectwo wobec nich, że On jest Bogiem, że On jest Synem Bożym, że stale przebywa z nami w okręcie naszego życia, że więcej znaczy niż całe nasze życie i cały świat. O tym przypomina nam, ale i tego uczy nas nasza niebieska mama, Matka Najświętsza. Ona jest pewną drogą do Jezusa. Być może spotkaliście się z tym, że nasi bracia z Kościołów Wschodnich wobec Matki Najświętszej często używają tytułu Hodogitria, to znaczy ta, która wskazuje drogę, czyli Bożego Syna Jezusa Chrystusa. A święty Jan Paweł drugi, pielgrzymując do Ziemi Świętej, w Wieczerniku, mówiąc o niej, nazwał ją wyjątkowym świadkiem tajemnicy Chrystusa. Ona, nasza niebieska mama, jest jak silna kotwica, chroniąca człowieka przed rozbiciem we wzburzonym morzu doczesności, w którym już wielu zginęło z powodu silnego oparcia. Święty Jan Damasceński, piewca Maryi, i na darmo wołał: przywiązujemy duszę nadzieją do Ciebie, Maryjo, jak do silnej kotwicy. Pamiętaj, droga siostro i drogi bracie, Matka Najświętsza ma taką siłę swego niepokalanego serca, że przemieszcza nas na właściwe tory. Wybiera dla mnie i dla ciebie najlepsze miejsce zakotwiczenia. Przybliża do Chrystusa, bo przecież tylko On może uśmierzyć wzburzone morskie fale.
Ona jest jak latarnia na morskim brzegu, rozświetlająca żeglarzom drogę do lądu i ukazująca wejście do portu. Chroni nas przed rozbiciem i utonięciem. Święty Efrem Syryjczyk przypominał, że żeglujący w tym życiu, w Matce Najświętszej, odnajdą najbezpieczniejszy port, a rozbitkowie chronią się w niej jak w przystani najspokojniejszej, bo będą blisko upragnionej wybawicielki z fal i burz wichrzycieli. Czyż to, kochani, nie jest dla nas pocieszające, że staje przed nami Matka Najświętsza jako pewny przewodnik, jako prawdziwy świadek Chrystusa? Któż mógłby lepiej znać Jego niż ona? Od Jego niemowlęctwa aż po krzyż. To ona, gwiazda przewodnia, jak zapewnia święty Bernard, prowadzi nas przez ocean życia bezpiecznie do swego Syna. Kochani, to Maryja może sprawić, że to, co dla nas drogie i cenne, nie utonie. Dajmy się jej prowadzić. Posłuchajmy jej rad, by nie zabłądzić. Popatrzmy na nią jako na jedynego i wyjątkowego świadka Jezusa i bądźmy świadkami w tym laicyzującym się, w tym poganiejącym świecie. Bądźmy świadkami naszego Pana, Baranka Bożego. Tak bardzo potrzeba naszego świadectwa. I to nie w tym szerokim świecie, ale kochani, w tym małym, jakim jest nasza rodzina, nasza miejscowość. Żyjący w trzecim wieku egipski filozof Plutarch pisał, że dusze zapalają się jedna od drugiej jak pochodnie. Pomyśl, Ile tych dusz zapaliłeś, zapaliłaś miłością do Chrystusa? I zobacz, jak wiele tych dusz rozpaliła Matka Najświętsza. A czy ty rozpaliłaś, rozpaliłeś choćby jedną? Święty Ojciec Pio w jednym ze swoich listów pisał: jest bardzo wielu ludzi, którzy do śmierci nie powiedzieli nic i nikomu o Bogu. To smutne. Jest bardzo wielu ludzi, którzy do śmierci nie powiedzieli nic i nikomu o Bogu. Tak. My wiemy, że nie brakuje chrześcijan, którzy nie mówią o Jezusie. Nikomu i nic, ani słowem, ani własnym życiem. Są to niemi świadkowie, a przecież mieli obowiązek mówić. A co my mówimy dzisiejszemu światu? O czym mówimy dzisiejszemu światu? Co mówią chrześcijanie niechrześcijanom? Czy tym neopoganom, których coraz to więcej wśród nas i nawet w naszych rodzinach? O czym świadczą nasze usta, nasze zachowanie, nasze życie? Pamiętajmy, to od naszego świadectwa zależy nasza przyszłość, przyszłość naszych rodzin, naszej ojczyzny, Kościoła i świata. Kochani, nie zapomnijmy o tym. Amen.